W dzisiejszym świecie, gdzie hałas zewnętrzny zagłusza ciche wołanie serca, gdzie pogoń za ulotnymi przyjemnościami przysłania głębszy sens istnienia, łatwo zagubić drogę. Czujemy się przytłoczeni obowiązkami, znużeni codziennością, a w sercu rodzi się niepokój, którego nie potrafimy nazwać. Szukamy ukojenia w rzeczach materialnych, w relacjach, które obiecują szczęście, ale często okazują się zawodne. Gonimy za akceptacją, za uznaniem, za poczuciem własnej wartości, zapominając o tym, co naprawdę ważne. Żyjemy w czasach, w których młodość jest fetyszem, a starość tematem tabu. Kultura masowa promuje hedonizm i konsumpcjonizm, a wartości duchowe są spychane na margines. W mediach społecznościowych widzimy wyidealizowane obrazy życia, które budzą w nas zazdrość i poczucie niedosytu. Porównujemy się z innymi, zapominając o własnej niepowtarzalności i o tym, że każdy z nas ma swoją własną drogę do przebycia. W tym zamęcie często zapominamy o Bogu. Oddalamy się od Niego, myśląc, że poradzimy sobie sami. Ignorujemy Jego obecność w naszym życiu, a kiedy dopada nas cierpienie, pytamy, dlaczego ja? Zamykamy się na Jego miłość. Boimy się Jego wymagań, nie wierzymy w Jego miłosierdzie. Stajemy się duchowymi sierotami, zagubionymi w labiryncie własnych pragnień i lęków. Ale Bóg nigdy nas nie opuszcza. Czeka na nas z otwartymi ramionami, gotowy przebaczyć i obdarzyć nas swoją łaską. Pragnie, abyśmy wrócili do Niego, abyśmy odnaleźli w Nim pokój i radość. Szuka nas w ciszy naszego serca, w modlitwie, w sakramentach. Posyła nam znaki, abyśmy Go rozpoznali i podążali za Nim. Historia błogosławionego Carlo Acutisa jest jak promień światła w ciemności. To opowieść o młodym człowieku, który żył w naszych czasach, który zmagał się z podobnymi problemami i pokusami, ale który potrafił odnaleźć Boga w codzienności i uczynić Go centrum swojego życia. Carlo nie był aniołem. Był zwykłym chłopakiem, który kochał piłkę nożną, gry komputerowe i pizzę. Miał przyjaciół, chodził do szkoły, miał swoje pasje i marzenia. Ale miał też coś, co wyróżniało go spośród innych: głęboką wiarę i gorącą miłość do Jezusa Eucharystycznego. Carlo Acutis żył w świecie, który go otaczał, ale nie dał się mu pochłonąć. Potrafił dostrzec piękno stworzenia, ale nie przywiązywał się do rzeczy materialnych. Korzystał z nowoczesnych technologii, ale nie stał się ich niewolnikiem.
Kochał życie, ale nie bał się śmierci. Wiedział, że prawdziwe szczęście nie polega na gromadzeniu dóbr, ale na dawaniu siebie innym. Jego życie było krótkie, ale intensywne. Umarł w wieku piętnastu lat na białaczkę, ofiarowując swoje cierpienie za Kościół i za papieża. Ale jego świadectwo wciąż żyje i inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Carlo Acutis pokazuje nam, że świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych, że każdy z nas może zostać świętym, niezależnie od wieku, stanu czy wykształcenia. Wystarczy tylko otworzyć serce na Boga i pozwolić Mu działać w naszym życiu. Opowieści o Carlo Acutisie, te drobne gesty miłości i wiary, które składają się na mozaikę jego świętości, są dla nas zaproszeniem do refleksji. Czy potrafimy dostrzec Chrystusa w potrzebujących? Czy mamy odwagę stanąć w obronie słabszych? Czy ofiarujemy swoje cierpienie za innych? Czy żyjemy Eucharystią na co dzień? To nie są pytania łatwe, ale warto je sobie zadać, bo tylko wtedy możemy zbliżyć się do Boga i odnaleźć prawdziwy sens naszego życia. Carlo Acutis, młody święty naszych czasów, jest naszym przewodnikiem na tej drodze. Pomaga nam zrozumieć, że świętość nie jest abstrakcyjnym ideałem, ale konkretnym sposobem życia, który możemy realizować każdego dnia. Zatem rozważmy, jak to się manifestuje, gdy stajemy w obliczu doświadczeń, które zdają się przeczyć obecności Bożej. Często w chwilach próby, bólu czy niesprawiedliwości rodzi się w nas zwątpienie. Pytamy, gdzie jest Bóg, gdy cierpią niewinni, gdy świat pogrąża się w chaosie, gdy nasze własne życie rozpada się na kawałki. Wydaje się nam, że Bóg nas opuścił, że zapomniał o nas, że nie słyszy naszych modlitw. To jest ten moment, w którym wiara wystawiana jest na najcięższą próbę. Jednakże warto pamiętać, że ciemność nie oznacza nieobecności światła, a jedynie jego przysłonę. Bóg jest zawsze obecny, nawet w najmroczniejszych zakątkach naszego życia. Jego obecność może być subtelna, trudna do uchwycenia, ale nigdy nie ustaje. Podobnie jak korzenie drzewa, niewidoczne dla oka, podtrzymują jego życie i pozwalają mu rosnąć, tak i Boża obecność podtrzymuje nas, nawet gdy tego nie czujemy. Co więcej, warto spojrzeć na cierpienie nie jako na karę, lecz jako na szansę.
Szansę na wzrost duchowy, na pogłębienie wiary, na zrozumienie tajemnicy krzyża. Cierpienie może nas oczyścić, uczynić bardziej wrażliwymi na potrzeby innych, nauczyć pokory i wdzięczności. Może nas również zbliżyć do Boga, który sam cierpiał za nas na krzyżu. Wielu świętych doświadczyło głębokiego poczucia opuszczenia przez Boga, tak zwane ciemnej nocy duszy. Święta Teresa z Kalkuty, mimo swojej oddanej służby ubogim, przez wiele lat zmagała się z wewnętrznym brakiem odczuwania obecności Bożej. Jednakże nie poddała się zwątpieniu, lecz trwała w wierze, wypełniając swoje obowiązki z jeszcze większą gorliwością. Jej przykład pokazuje, że wiara nie zawsze musi być oparta na emocjach, lecz na głębokim przekonaniu o Bożej miłości i wierności. W konsekwencji, gdy dopadają nas chwile zwątpienia, pamiętajmy o słowach Jezusa. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Met dwadzieścia osiem, dwadzieścia. Nie jesteśmy sami. Bóg jest z nami, nawet gdy tego nie czujemy. Otwórzmy nasze serca na Jego obecność. Szukajmy Go w modlitwie, w sakramentach, w Słowie Bożym. Prośmy Go o łaskę wiary, o siłę do przetrwania trudnych chwil, o nadzieję, która nie zawodzi. Zatem, kiedy doświadczamy bólu, nie odwracajmy się od Boga, lecz szukajmy Go z jeszcze większą determinacją. Niech nasze cierpienie stanie się modlitwą, ofiarą, drogą do zjednoczenia z Chrystusem. Pamiętajmy, że po każdej ciemnej nocy następuje wschód słońca, że po każdym cierpieniu przychodzi pocieszenie, że po każdym zwątpieniu rodzi się silniejsza wiara. Bóg nigdy nas nie opuszcza, nawet w najtrudniejszych chwilach naszego życia. Jego miłość jest niezmienna, Jego miłosierdzie nieograniczone, Jego obecność wszechobecna. Zatem rozważmy teraz, jak ta prawda może przełożyć się na nasze codzienne życie, na konkretne wybory, które podejmujemy każdego dnia. Często, gdy myślimy o świętości, wyobrażamy sobie wielkie czyny, heroiczne poświęcenia, nadzwyczajne dary. Zapominamy, że świętość rodzi się w prostocie, w wierności, w małych rzeczach, w miłości okazywanej bliźnim w codziennych sytuacjach. Bóg nie oczekuje od nas, że będziemy świętymi od razu, że dokonamy spektakularnych nawróceń. On zaprasza nas do małych kroków, do stopniowego wzrastania w miłości i prawdzie. Pomyślmy o tym, jak możemy naśladować Carlo Acutisa w naszym życiu zawodowym. Czy wykonujemy nasze obowiązki z sumiennością i uczciwością?
Czy dbamy o relacje z naszymi współpracownikami? Czy jesteśmy gotowi pomóc innym, nawet kosztem naszego czasu i wysiłku? Czy w naszych decyzjach kierujemy się dobrem wspólnym, a nie tylko własnym interesem? Świętość w pracy nie polega na wykonywaniu nadzwyczajnych czynów, lecz na wykonywaniu zwykłych czynności w nadzwyczajny sposób z miłością i oddaniem, podobnie w naszych relacjach rodzinnych. Czy poświęcamy czas naszym bliskim? Czy słuchamy ich uważnie? Czy okazujemy im wdzięczność i wsparcie? Czy przebaczamy im ich błędy? Czy staramy się tworzyć atmosferę miłości i pokoju w naszym domu? Świętość w rodzinie nie polega na unikaniu konfliktów, lecz na rozwiązywaniu ich w duchu miłości i przebaczenia. Następnie zastanówmy się nad naszym podejściem do technologii. Carlo Acutis wykorzystywał internet do ewangelizacji, do szerzenia wiedzy o cudach eucharystycznych. My również możemy wykorzystywać nowoczesne technologie do dobra, do dzielenia się naszą wiarą, do wspierania potrzebujących, do budowania relacji z innymi. Jednakże musimy być świadomi zagrożeń, jakie niesie ze sobą internet, takich jak uzależnienie, dezinformacja, hejt. Powinniśmy używać technologii z umiarem i roztropnością, pamiętając o tym, że prawdziwe życie toczy się poza ekranem. Zatem każdy dzień jest dla nas szansą na to, aby stać się lepszym, aby zbliżyć się do Boga, aby naśladować Carlo Acutisa w jego miłości i oddaniu. Nie musimy czekać na idealny moment, na sprzyjające okoliczności. Świętość zaczyna się tu i teraz, w każdym naszym słowie, w każdym naszym geście, w każdym naszym wyborze. Nie bójmy się małych kroków, nie zniechęcajmy się trudnościami. Bóg jest z nami, prowadzi nas i wspiera w naszej drodze do świętości. Wreszcie pamiętajmy o modlitwie. Modlitwa jest jak oddech dla naszej duszy, jak pokarm dla naszego ducha. Daje nam siłę, nadzieję, pocieszenie, pomaga nam rozeznawać wolę Bożą, wzmacnia naszą wiarę, oczyszcza nasze serca. Modlitwa jest również spotkaniem z Bogiem, rozmową z naszym Ojcem, wyrazem naszej miłości i wdzięczności. Nie zaniedbujmy modlitwy, poświęćmy jej każdego dnia trochę czasu, nawet jeśli jesteśmy bardzo zajęci. Modlitwa może przybierać różne formy. Może to być różaniec, lektura Pisma Świętego, adoracja Najświętszego Sakramentu, spontaniczna rozmowa z Bogiem. Najważniejsze jest, aby modlitwa płynęła z serca, aby była szczera i autentyczna.
Rozważmy teraz, jak możemy czerpać otuchę i umocnienie w wierze, zwłaszcza w momentach, gdy czujemy się osamotnieni i przytłoczeni przeciwnościami. Często zapominamy, że nie jesteśmy sami w naszej walce, że otacza nas niewidzialny orszak świętych, którzy wstawiają się za nami u Boga. To właśnie wiara w obcowanie świętych, w jedność Kościoła triumfującego, cierpiącego i pielgrzymującego daje nam nadzieję i siłę do pokonywania trudności. Pomyślmy o tym, jak bardzo inspirujące mogą być dla nas życiorysy świętych, ich przykłady wiary, miłości i poświęcenia. Święty Franciszek z Asyżu, który wyrzekł się bogactwa i poświęcił swoje życie służbie ubogim. Święta Teresa z Avila, mistyczka i reformatorka Karmelu, która uczyła nas modlitwy i zjednoczenia z Bogiem. Święty Maksymilian Kolbe, który oddał życie za współwięźnia w obozie koncentracyjnym. Ich historie są jak latarnie, które oświetlają nam drogę i pokazują, że świętość jest możliwa, nawet w najtrudniejszych warunkach. Ponadto nie zapominajmy o roli sakramentów w naszym życiu duchowym. Sakramenty są jak znaki Bożej łaski, które umacniają naszą wiarę i pomagają nam wzrastać w miłości. Sakrament chrztu, który oczyszcza nas z grzechu pierworodnego i włącza nas do Kościoła. Sakrament bierzmowania, który umacnia nas w wierze i daje nam Ducha Świętego. Sakrament Eucharystii, który karmi nas ciałem i krwią Chrystusa i jednoczy nas z Nim. Przyjmując sakramenty z wiarą i pobożnością, otwieramy się na działanie Bożej łaski i pozwalamy jej przemieniać nasze życie. Co więcej, pamiętajmy o roli Matki Bożej w naszym życiu. Maryja jest naszą matką, naszą pocieszycielką, naszą orędowniczką. Ona rozumie nasze cierpienia, nasze lęki, nasze nadzieje. Ona wstawia się za nami u swojego Syna, wypraszając nam potrzebne łaski. Powierzmy się jej opiece, odmawiajmy różaniec, prośmy ją o wstawiennictwo. Maryja nigdy nas nie zawiedzie, zawsze będzie przy nas, prowadząc nas do Jezusa. Idąc dalej, warto pamiętać o nauczaniu Kościoła, o jego mądrości i doświadczeniu. Kościół jest naszym przewodnikiem, naszym nauczycielem, naszym domem. On przekazuje nam prawdę o Bogu, o człowieku, o świecie. On pomaga nam rozeznawać dobro od zła, prawdę od fałszu. Słuchajmy uważnie nauczania Kościoła, czytajmy dokumenty papieskie, korzystajmy z porad duchowych. Kościół jest dla nas źródłem światła i prawdy, które oświetlają nam drogę do zbawienia.
Wreszcie nie zapominajmy o sile wspólnoty. Kościół to nie tylko instytucja, to przede wszystkim wspólnota ludzi wierzących, którzy wzajemnie się wspierają, modlą się za siebie, pomagają sobie w potrzebie. Bądźmy aktywni w naszej parafii, uczestniczmy w grupach modlitewnych, angażujmy się w działalność charytatywną. Wspólnota daje nam poczucie przynależności, umacnia naszą wiarę, daje nam siłę do pokonywania trudności. Zatem otoczmy się duchowym wsparciem, czerpmy z bogactwa tradycji Kościoła, powierzmy się opiece Matki Bożej, angażujmy się we wspólnotę. Dzięki temu będziemy mogli z ufnością kroczyć przez życie, pokonując przeciwności i wzrastając w miłości i świętości. Niech przykład Carlo Acutisa i innych świętych będzie dla nas inspiracją i zachętą do wytrwałej walki o zbawienie. Rozważając dotychczasową podróż, zauważamy, jak poszczególne nici refleksji splatają się w coraz wyraźniejszy wzór. To nie tylko zbiór anegdot czy moralnych wskazówek, lecz raczej mozaika, w której każdy element, pozornie odrębny, przyczynia się do pełniejszego obrazu. Dostrzegamy, że istota przesłania nie tkwi w powierzchownym naśladowaniu, lecz w głębokim zrozumieniu ducha, który kierował życiem błogosławionego Carlo. W świetle tych spostrzeżeń nasuwa się pytanie o istotę autentycznego naśladowania. Czy chodzi jedynie o powtarzanie gestów i słów, czy też o przyswojenie sobie fundamentalnych wartości, które stanowiły fundament jego działania? Odpowiedź wydaje się oczywista. Prawdziwe naśladowanie to nie kopiowanie, lecz twórcze rozwijanie. To adaptacja uniwersalnych zasad do konkretnych okoliczności naszego życia. To odważne podążanie za głosem sumienia, niezależnie od presji otoczenia. Kierując wzrok ku kulminacji naszych rozważań, czujemy narastające napięcie, podobne do tego, które towarzyszy oczekiwaniu na wschód słońca po długiej nocy. Zbliżamy się do momentu, w którym to, co dotychczas ukryte, stanie się jasne i zrozumiałe. To czas, aby zebrać siły i przygotować się na przyjęcie przesłania, które ma moc przemienić nasze życie. W miarę jak kontemplujemy znaczenie tych aspektów, dostrzegamy, że nie chodzi o to, by stać się idealną kopią Carlo, ale by pozwolić, by jego przykład rozpalił w nas iskrę Bożej miłości.
Niech jego życie będzie dla nas drogowskazem, który wskazuje kierunek, ale nie ogranicza naszej wolności. Niech inspiruje nas do poszukiwania własnej drogi do świętości, do odkrywania unikalnego powołania, które Bóg dla nas przygotował. Przechodząc do ostatecznej refleksji, zdajemy sobie sprawę, że to, co dotychczas zgłębiliśmy, stanowi jedynie wstęp do dalszej podróży. To zaproszenie do działania, do konkretnych zmian w naszym życiu, do odważnego świadectwa wiary. Niech to, co usłyszeliśmy, nie pozostanie jedynie w sferze intelektualnej, lecz przeniknie do głębi naszych serc i zaowocuje konkretnymi czynami. Zatem przygotujmy się na przyjęcie ostatecznego przesłania, które ma moc przemienić nasze życie. Otwórzmy nasze serca i umysły, aby w pełni zrozumieć, co Bóg chce nam powiedzieć. Niech to będzie moment przełomowy, który zapoczątkuje nowy rozdział w naszej duchowej podróży. Pamiętajmy, że Bóg jest z nami, prowadzi nas i wspiera w naszej drodze do świętości. W tym punkcie naszej refleksji, gdy powoli zmierzamy ku końcowi tej duchowej podróży, jawi się przed nami nie tylko suma poznanych prawd, ale przede wszystkim szansa na głęboką przemianę. Historia błogosławionego Carlo Acutisa, niczym subtelny szmer wiatru, przenika nasze serca, budząc w nich pragnienie dobra, piękna i świętości. To nie jest jedynie opowieść o młodym człowieku, który żył w naszych czasach, lecz przede wszystkim zaproszenie do odkrycia w sobie ukrytego potencjału miłości i oddania. Carlo ukazuje nam, że świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych, dla tych, którzy żyją w odosobnieniu od świata, lecz jest dostępna dla każdego z nas, tu i teraz, w codziennym życiu. W każdym geście dobroci, w każdym słowie otuchy, w każdym akcie przebaczenia możemy odnaleźć ślady obecności Boga. To właśnie w prostocie i pokorze, w wiernym wypełnianiu naszych obowiązków, w miłości okazywanej bliźnim, kryje się prawdziwa esencja chrześcijańskiego życia. Niech przykład Carlo będzie dla nas inspiracją do tego, abyśmy nieustannie dążyli do doskonałości, abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do Chrystusa. Nie bójmy się wyzwań, które stawia przed nami życie. Nie zniechęcajmy się trudnościami, lecz z ufnością powierzajmy się Bożej opatrzności. Pamiętajmy, że Bóg jest z nami, prowadzi nas i wspiera w naszej drodze do zbawienia.
Zatem niech ta chwila refleksji stanie się dla nas punktem zwrotnym, momentem, w którym podejmujemy decyzję o tym, że pragniemy żyć pełnią życia, że chcemy stać się świadkami Chrystusa w świecie. Niech nasze serca płoną miłością do Boga i bliźniego. Niech nasze czyny świadczą o naszej wierze. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Ewangelii. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz, w każdym naszym wyborze, w każdym naszym słowie, w każdym naszym geście. Niech Bóg błogosławi nas na tej drodze.